Jedną ze scen, jaka wzbudza największy niepokój we współczesnym kinie, jest ta, którą teraz widzicie, czyli moment, w którym grupa ratunkowa zostaje zaatakowana przez gigantyczne owady i inne koszmarne stworzenia w filmie King Kong Petera Jacksona z dwa tysiące piątego roku. Scena ta stała się tak ikoniczna, że niemal każdy ją kojarzy i wciąż jest omawiana po dziś dzień, głównie ze względu na swój wysoce niepokojący charakter. A teraz powinniście usiąść, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ okazuje się, że pewnego razu Ziemia była w zasadzie gigantyczną wersją tej sceny i to odtwarzaną cały czas w pętli. Było to wtedy, gdy całą planetę pokrywały ogromne bagna, a gigantyczne pełzające stworzenia i inne przerażające istoty czaiły się na każdym kroku. I nie martwcie się, jeśli zastanawialiście się, czy wody były pozbawione tego okrutnego spektaklu, to było wręcz przeciwnie. Niemal każda kałuża, jezioro, staw czy bagno roiło się od równie przerażających wodnych stworzeń, które z pewnością chciałyby się z wami przywitać. A mówię tutaj o epoce karbonu. Aby dotrzeć do tego czasu, musielibyśmy cofnąć się w czasie o niewyobrażalną ilość lat, ponieważ epoka ta trwała od około trzystu pięćdziesięciu ośmiu do dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu milionów lat temu, czyli mniej więcej sto trzydzieści jeden milionów lat przed pojawieniem się pierwszych ssaków. To było tak dawno temu, że na początku karbonu superkontynent Pangea nie osiągnął jeszcze nawet swojej ostatecznej formy. Syberia, południowe i północne Chiny oraz kilka innych części lądu wciąż było odizolowanymi wyspami. Niemniej jednak Pangea obejmowała już znaczną część Ziemi i miała ogromny wpływ na ówczesne warunki, ponieważ jej położenie było częściowo odpowiedzialne za rozległe superbagna, które ciągnęły się aż po sam horyzont. Znaczna część Pangei leżała blisko równika, co skutkowało sporą wilgotnością, wysokimi temperaturami oraz intensywnym nasłonecznieniem i opadami, co sprzyjało powstawaniu gęstych i nieprzebytych lasów. Lasy te przekształciły się w bagna w trakcie karbonu, gdy poziom mórz podnosił się i opadał w wyniku cyklicznych epizodów zlodowaceń. Tworzyło to unikalną sytuację, gdy poziom morza był niski, bujne lasy wyrastały na terenach wcześniej zalanych wodą. Gdy poziom ponownie się podnosił, lasy ulegały podtopieniu, przekształcając się w bagienne i nadrzeczne ekosystemy. Unikalny charakter tych obszarów sprawił, zyskały specjalną nazwę – lasy węglowe. Lasy węglowe miały mroczny i taki dosyć obcy charakter, ponieważ były wypełnione florą, która miała niewiele wspólnego ze współczesnymi roślinami. Najbardziej dominującą grupą były Lepidodendrales, znane również jako drzewa łuskowe, które, jak sama nazwa wskazuje, miały korę przypominającą łuski, a także skórę aligatora, co nadawało im raczej ponury wygląd. Rośliny te były stosunkowo prymitywne, naczynkowate i należały do grupy widłaków, która przetrwała do dziś.
W epoce karbonu pojawiło się wiele dziwnych drzewiastych roślin, ale być może najbardziej osobliwą formą były sigillaria. Rodzaj ten miał niezwykle dziwne pnie, które mogły być pojedyncze lub rozwidlone na górze, a do tego były pozbawione drewna. Co więcej, sigillaria osiągały imponujące rozmiary, nierzadko dorastając do nawet trzydziestu metrów wysokości. Nie były jednak najwyższymi roślinami tamtego okresu. Inne widłaki, takie jak Lepidodendron, mogły osiągać nawet pięćdziesiąt metrów. Te ogromne rośliny miały jeszcze jedną nietypową cechę. Pomimo swojej wysokości były bardzo smukłe, ponieważ ich pnie miały średnicę zaledwie jednego metra. Można by pomyśleć, że tak wielkie rośliny były łatwe do zauważenia, a jednak w gęstwinie lasów węglowych łatwo było je przeoczyć. Powodem był fakt, że pierwotne lasy były wręcz przepełnione inną florą, taką jak paprocie, paprocie nasienne, sagowce czy skrzypy. Gęsta roślinność sprawiała, że postawienie kroku naprzód było trudnym wyzwaniem, a jednocześnie zapewniała mnóstwo kryjówek dla rozmaitych stworzeń, w tym także naszych upiornych, pełzających przyjaciół. Jednymi z tych przerażających pełzających stworzeń były parzecznikowate. Co może zabrzmieć dziwnie, to pomimo, że nadepnięcie na współczesnego parzecznika oznaczałoby jego pewną śmierć, to w karbonie nadepnięcie na jednego z nich raczej specjalnie by go nie zabolało. Osiągały bowiem gigantyczne rozmiary, a największym z nich była Arthropleura. To monstrum pojawiło się po raz pierwszy we wczesnym karbonie i jest jak dotąd największym znanym lądowym stawonogiem. Dorosłe osobniki osiągały zdumiewającą długość dwóch metrów i sześćdziesięciu trzech centymetrów, co oznacza, że były dłuższe niż sam Shaquille O'Neal, gdyby położył się na wznak. Naturalnie przy takich rozmiarach Arthropleura była dość masywna. Jej waga odpowiadała masie około sześciu średnich arbuzów. Na szczęście jednak najprawdopodobniej nie byłaby zainteresowana skosztowaniem was, ponieważ paleontolodzy uważają, że była roślinożerna i żywiła się całą mieszanką zdrewniałych roślin, opadłych liści oraz innej martwej materii roślinnej, a poza tym także orzechów i nasion. Nie oznacza to jednak, że była zupełnie bezbronna. Arthropleura miała niezwykle wytrzymały egzoszkielet, który skutecznie chronił ją przed większością drapieżników i jednocześnie przyczynił się do doskonałego zachowania jej skamieniałości. Oczywiście sam rozmiar działał również na jej korzyść. Dorosłe osobniki wyglądały tak imponująco, że potencjalne drapieżniki musiały dwa razy się zastanowić, zanim postanowiły zaatakować. Jeśli myśl o tych gigantycznych parzecznikach przyprawia cię o dreszcze, to najlepiej byłoby unikać sporej części ówczesnego świata, ponieważ ich szczątki odkryto na terenie dzisiejszej Ameryki Północnej i Europy. Wydaje się, że preferowały nisko położone tereny podmokłe, gdzie oddychały na lądzie przy użyciu albo skrzeli, albo płuc.
Ale jeśli przypadkiem znajdziecie się w Europie, to przynajmniej unikajcie Szkocji za wszelką cenę, bo nie tylko Arthropleura mogłaby przyprawić cię o zawał serca, ale musiałbyś także uważać na jednego z największych skorpionów, jakie kiedykolwiek istniały. Pulmonoscorpiusa. Podobnie jak Arthropleura, Pulmonoscorpius nie był owadem, lecz prymitywnym pajęczakiem, który współistniał z tym gigantycznym parzecznikiem przez cały okres swojego istnienia. Podobnie jak poprzedni robal, Pulmonoscorpius był ogromny. Niektóre skamieniałości wskazują, że dorosłe osobniki osiągały nawet siedemdziesiąt centymetrów, czyli tyle co duży kot. To czyni go nie tylko największym znanym skorpionem, ale także jednym z największych pajęczaków w historii. A robi się jeszcze straszniej, ponieważ w przeciwieństwie do Arthropleury, ten skorpion był aktywnym drapieżnikiem, który polował na inne bezkręgowce i płazy. Używał swoich ogromnych szczypiec do chwytania ofiar, które następnie przebijał potężnym żądłem, prawdopodobnie wstrzykując jednocześnie jad. Nie jest na sto procent pewnym, czy Pulmonoscorpius był jadowity, ale wiemy na pewno, że posiadał żądło, ponieważ zachowane skamieniałości pokazują obecność bulwiastego telsonu na końcu jego ogona, co jest naukowym określeniem właśnie na żądło. Dodatkowo mógł świetnie operować swoimi potężnymi szczypcami, które mogły nie tylko unieruchamiać ofiary, ale także miażdżyć je z ogromną siłą. Ta hipoteza opiera się na obserwacjach współczesnych skorpionów, takich jak skorpion cesarski, które mają masywne szczypce używane do dosłownego rozrywania zdobyczy na strzępy. A biorąc pod uwagę, że Pulmonoscorpius był sto pięćdziesiąt razy cięższy, paleontolodzy nie uważają tej teorii za przesadzoną. Nawet bez uwzględnienia szczypiec i potężnego żądła, Pulmonoscorpius i tak byłby przerażającym widokiem. W przeciwieństwie do współczesnych skorpionów posiadał szerokie, umiejscowione na boku oczy, które prawdopodobnie czyniły go drapieżnikiem dziennym. Polował w ciągu dnia, a odpoczywał w nocy. Dodatkowo wyróżniał się brakiem zdolności do kopania nor, co jest umiejętnością raczej charakterystyczną dla większości skorpionów. Ponieważ jednak nie chował się pod ziemią, trudno byłoby go uniknąć. Prawdopodobnie spędzał większość dnia na wędrówkach w poszukiwaniu pożywienia, co sprawia, że nasze szanse na jego spotkanie były naprawdę duże. Jeśli skorpiony wielkości kota i krocionogi długie niczym samochody to dla was za mało, to poczekajcie, aż usłyszycie o kolejnej grupie zwierząt z karbonu. Meganisoptera, znanych również jako Griffinflies, czyli w wolnym tłumaczeniu gryfowate ważki. W przeciwieństwie do wcześniej wspomnianych stworzeń, członkowie tej grupy faktycznie byli owadami, ale uwaga, były to gigantyczne owady latające, a niektóre z nich należały do największych znanych owadów w historii. Spośród wszystkich rodzin tych ważek to Meganeuridae były prawdziwymi gigantami, obejmując ponad dwadzieścia różnych rodzajów, z których największe to Meganeura i Meganeuropsis. Oba były niemal identyczne pod względem rozmiaru. Dorosłe osobniki mogły osiągać rozpiętość skrzydeł ponad trzy czwartych metra i ważyły tyle, co porządnych rozmiarów wrona.
Jednak w wyglądzie w niczym wron nie przypominały. Bardziej przypominały ważki, co zresztą nie jest niczym niesamowitym, bo były ich najbliższymi krewnymi. Podobnie jak współczesne ważki, te także były drapieżnikami, które dzięki ogromnym oczom z łatwością wypatrywały szybko latającej zdobyczy. Kiedy tylko dostrzegały swoją ofiarę, rzucały się w pościg, a następnie wykorzystywały specjalnie przystosowane kolczaste włoski na nogach do unieruchomienia nieszczęsnej ofiary, którą następnie szybko wciągały do swoich potężnych żuwaczek. Prawdopodobnie wiele stworzeń zginęło w ten sposób, ponieważ te ważki były niezwykle szeroko rozprzestrzenione w centralnej części Pangei i nie były jedynymi gigantycznymi owadami, które świetnie sobie radziły w karbonie. Dowodem na to są Paleodictyoptera, wymarły rząd prymitywnych owadów, które wyglądały jak takie małe smoki i mogły niemal dorównywać wielkością ważkom, o których teraz mówiliśmy. Niektóre gatunki były zaledwie o dwadzieścia pięć procent mniejsze od nich. Na szczęście większość z nich nie była jednak tak żarłoczna. Ich głównym pokarmem były tkanki roślinne i soki, do których docierały za pomocą wydłużonych, ostro zakończonych narządów ssących. Jednak niektóre mniejsze gatunki były znacznie bardziej przerażające. Uważa się, że były pasożytnicze i wykorzystywały swoje dziwne aparaty gębowe do wysysania krwi i tkanek zwierząt, a już zwłaszcza płazów czworonożnych. Nie musicie się jednak o te płazy jakoś szczególnie martwić, ponieważ w karbonie radziły one sobie całkiem dobrze. Epoka ta bywa nawet nazywana erą płazów, ze względu na ich ogromne zróżnicowanie i dostosowanie się do różnych środowisk, od w pełni wodnych po lądowe czy półwodne. Co więcej, wiele z nich było równie przerażających jak owady i stawonogi z okresu karbonu. Niektóre były dziwaczne, jak przypominający węża Coloraderpeton, a inne imponowały ogromnymi rozmiarami i potężnymi szczękami, które umożliwiały im polowanie na duże ofiary. Doskonałym przykładem takiego drapieżnika był Eryops, rodzaj płaza wielkości lwa, który zamieszkiwał tereny dzisiejszego Nowego Meksyku i Teksasu. Był jednym z największych drapieżników swoich czasów, a dodatkowo wyróżniał się niezwykle masywnym szkieletem. Był strasznie skostniały, najbardziej spośród wszystkich znanych temnospondyli. Ten wysoki stopień skostnienia wskazuje, że Eryops był twardym orzechem do zgryzienia, a z kolei jego zgryz był bardzo potężny. Zęby miały kształt kłów, a masywne szczęki pozwalały mu przebijać pancerze innych płazów. Mimo to Eryops nie był najgroźniejszym płazem karbonu. To miano prawdopodobnie należy się Embolomeresom, półwodnej grupie, która dominowała w późnym karbonie jako największe ówczesne czworonogi. Miały długie, wąskie ciała, które pozwalały im sprawnie poruszać się w tamtejszych jeziorach i rzekach, a dokładniej pływały ruchem falistym, niczym węgorze. Na lądzie jednak były równie sprawne. Miały prymitywne, ale mocne kończyny, dodatkowo wsparte bardzo silnymi mięśniami, które zapewniły im całkiem niezłą mobilność. Większość z nich była szczytowymi drapieżnikami w swoich środowiskach, a niektóre, takie jak Anthracosaurus i Pholiderpeton, osiągały gigantyczne rozmiary, dorównując długością dzisiejszym aligatorom i krokodylom.
Takie stworzenia sprawiały, że każde słodkowodne środowisko można było skreślić z listy miejsc do odwiedzenia. Oczywiście, jak to w prehistorii bywa, sytuacja w wodzie tylko się pogarszała, ponieważ obok nich pływała cała gama przerażających bezkręgowców, a już w szczególności skorpionów morskich. Wbrew swojej nazwie można było je znaleźć również w wodach słodkich, a w rzeczywistości wcale nie były skorpionami, lecz eurypterydami, wymarłą już grupą stawonogów. W karbonie zdominowały niemal każde środowisko słodkowodne i były też bardzo zróżnicowane. Najbardziej znane rodzaje to między innymi Adelophthalmus, Hibbertopterus oraz Megarachne, którego początkowo uznano za gigantycznego pająka, stąd też właśnie wzięła się jego nazwa. Wiele skorpionów morskich miało silnie opancerzone i dosyć dziwaczne ciało, ale ich wygląd i tryb życia były dość zróżnicowane. Niektóre polowały na ryby, wykorzystując kolce na ogonie i swoje szczypce do cięcia i szatkowania ofiar, podczas gdy inne używały swoich odnóży do przesiewania osadów w poszukiwaniu małych skorupiaków czy mięczaków. Ich kształt ciała również był bardzo różnorodny. Większość była dość długa i stosunkowo niewielka, ale niektóre osiągały naprawdę imponujące rozmiary. Hibbertopterus mógł być największym skorpionem morskim w historii, ponieważ ślady pozostawione przez wyjątkowo dużego osobnika sugerują, że mierzył on aż dwa i pół metra długości. Dodatkowo miał masywną i zwartą budowę, co oznacza, że mimo że rozmiarem był bardzo podobny do gigantycznych dewońskich skorpionów morskich, to nadal był od nich zdecydowanie cięższy. O dziwo ani on, ani żaden inny skorpion morski czy wodny płaz nie był największym drapieżnikiem słodkowodnym karbonu. Ten tytuł należy do rizodontów, najbardziej przerażających słodkowodnych ryb, jakie kiedykolwiek istniały. Nawet ich uzębienie było czymś niezwykłym. Miały zarówno kły, jak i ogromne siekacze, które służyły do przebijania ciała ofiary. Ich zęby przy każdym ugryzieniu obracały się lekko ku sobie, coraz głębiej wnikając w ciało swojej ofiary. Oczywiście rizodonty miały także ogromne czaszki z pogrubionymi kośćmi, co dodatkowo wskazuje na wyjątkowo potężny zgryz. A to dopiero początek ich przerażających zdolności. Oprócz potężnych szczęk miały również silne płetwy, które umożliwiały im wyskakiwanie z wody i atakowanie niczego nie podejrzewających zwierząt na brzegu. Była to niezwykle imponująca umiejętność, zwłaszcza biorąc pod uwagę ich rozmiary. Niektóre były największymi słodkowodnymi rybami wszechczasów. Nie każdy gatunek osiągał co prawda wielkie rozmiary, ale Rhizodus zdecydowanie tak. Był jednym z ostatnich rizodontów i zarazem największym. Mierzył ponad siedem metrów długości i ważył niemal dwie tony. Przy takich rozmiarach był największym drapieżnikiem, na którego jakiekolwiek zwierzę mogło się natknąć, czy to na lądzie, czy w wodzie.
Ucieczka niemal nigdy nie była możliwa, ponieważ Rhizodus, jak i inne rizodonty, miały niezwykle elastyczne kręgosłupy, co pozwalało im z łatwością manewrować w wodach, nawet tych gęsto porośniętych roślinnością. Przedzieranie się przez takie zbiorniki było szczególnie trudne, ponieważ karbon był tak odległym okresem, że niemal żadne organizmy, czy to flora, czy fauna, nie wykształciły jeszcze umiejętności rozkładania martwych drzew. Właśnie to częściowo przyczyniło się do nazwy karbon. Przez miliony lat martwe rośliny, które nie ulegały rozkładowi, nawarstwiały się, co w połączeniu z ogromnym ciśnieniem i temperaturą ostatecznie doprowadziło do powstania węgla. W łacinie węgiel to carbo, skąd właśnie nazwa karbon. Szacuje się, że aż dziewięćdziesiąt procent dzisiejszych złóż węgla pochodzi właśnie z tego okresu. A ten procent byłby jeszcze wyższy, gdyby nie wielka katastrofa ekologiczna sprzed ponad trzystu pięciu milionów lat, a mianowicie ostateczny upadek lasów karbonu. To wymieranie, choć niewielkie w skali globalnej, miało ogromne konsekwencje. Ochłodzenie się klimatu i wzrost suchości doprowadziły do zniknięcia lasów węglowych, co z kolei przyczyniło się do stopniowego spadku populacji wielu organizmów, w tym także tych wymienionych w tym materiale. Niektórym udało się co prawda przetrwać do permu, jak na przykład ogromnym ważkom, ale nigdy nie osiągnęły już takiego sukcesu jak w karbonie i ostatecznie również wyginęły. Być może ku sporej uldze wielu z Was. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zachęcam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak na przykład tego o rekinach, jakie pływały w karbońskich wodach. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.